Cześć! Witaj na kanale Kajtuś, czyli historie dla dzieci z morałem. Jesteś ciekawy, co dzisiaj usłyszysz? Usiądź wygodnie, zamknij oczka i posłuchaj. Zaczynamy bajkę! Alicja i serduszko z papieru. W małym mieście pełnym parków i wąskich uliczek mieszkała trzyletnia dziewczynka Alicja. Alicja miała ulubionego pluszowego króliczka o imieniu Puszek i miała też jedno duże zmartwienie. Za każdym razem, gdy mama musiała wyjść z domu, Alicja zaczynała płakać. Nie idź, mamusiu, zostań ze mną, wołała, tuląc się do jej nóg. Mama klękała przy niej i spokojnie tłumaczyła. Kochanie, muszę tylko na chwilę wyjść. Zostaniesz z tatą. Będziecie się bawić, a ja zaraz wrócę. Ale Alicja nie była tego taka pewna. W jej małym serduszku coś ściskało, jakby tęsknota już czekała, zanim mama zdążyła wyjść. Pewnego ranka mama musiała pojechać do pracy. Alicja od razu poczuła, że w oczach zbierają się łzy. Nie chcę, żebyś szła. Mama uśmiechnęła się delikatnie. Wiem, kochanie, ale wiesz co? Mam dla ciebie coś wyjątkowego. Mama wyciągnęła małe papierowe serduszko wycięte z czerwonego papieru. Na środku było napisane: Mama zawsze wraca. To magiczne serduszko, powiedziała, kładąc je w rączkę Alicji. Kiedy zatęsknisz, przytul je mocno. Ono przypomni ci, że myślę o tobie, nawet kiedy mnie nie ma i że zawsze wracam. Alicja spojrzała na serduszko z niedowierzaniem. Naprawdę magiczne? Naprawdę, uśmiechnęła się mama. Zanim zjecie z tatą kolację, już będę w domu. Kiedy drzwi się zamknęły, w domu zrobiło się trochę cicho. Alicja usiadła na dywanie, tuląc Puszka i trzymając serduszko. Nie wiem, czy dam radę, szepnęła, ale serduszko jakby lekko zadrżało jej w dłoni. Ciepłe, pachnące mamą. Tata usiadł obok niej. Może pogramy w memory? Alicja tylko pokręciła głową. Nie chcę, chcę mamę.
Tata kiwnął głową ze zrozumieniem. To normalne, że tęsknisz, ale zobacz, serduszko jest z tobą i ja też tu jestem. Alicja przytuliła serduszko jeszcze mocniej. Po chwili westchnęła i nieśmiało sięgnęła po pudełko z grą. Zaczęli grać w memory. Tata nie jest najlepszy w tę grę, za to Alicja doskonale pamięta, gdzie są te same karty. Kiedy tata się pomylił i nie odnalazł oczywistej dla Alicji pary, dziewczynka roześmiała się pierwszy raz tego dnia. Och, tato, przecież rybka jest tutaj! Co jakiś czas zerkała na serduszko i się uśmiechała. Czas mijał szybciej niż się spodziewała. Zrobili z tatą naleśniki, zagrali w zgadnij, co to za dźwięk, a potem bawili się w chowanego. A kiedy za drzwiami rozległ się znajomy dźwięk klucza, Alicja podskoczyła z radości. Mamusiu, wiedziałam, że wrócisz! Mama wzięła ją w ramiona i ucałowała w czubek głowy. Byłaś dzielna? Tak, pomogło mi serduszko i tata. Następnego dnia mama znów musiała wyjść. Alicja poczuła w brzuchu lekkie łaskotanie. Może to strach, a może wspomnienie wczorajszej zabawy? Wyjęła z kieszeni magiczną karteczkę, ucałowała ją i wsunęła z powrotem. Tym razem już nie płakała. Zamiast tego pomachała mamie wesoło. Pa, mamusiu, wróć zanim Puszek zaśnie. Mama uśmiechnęła się szeroko. Zrobię wszystko, żeby zdążyć. I wróciła, oczywiście jak zawsze. Od tamtej pory Alicja wiedziała, że nawet kiedy mama wychodzi, nie znika jej miłość. Serduszko przypominało jej, że mama myśli o niej cały czas. A z tatą w domu też można mieć mnóstwo zabawy. Wieczorem, zasypiając, Alicja szeptała do Puszka. Mama zawsze wraca, a ja jestem dzielna. Morał, czyli czego się dzisiaj nauczyliśmy? Nawet kiedy mama wychodzi, jej miłość zostaje blisko, w twoim serduszku. A czas spędzony z tatą też może być pełen radości i przygód. Czy ty też chciałbyś mieć takie magiczne serduszko jak Alicja? Z czego moglibyście je zrobić? I to już koniec dzisiejszej historii na kanale Kajtuś, czyli historie dla dzieci z morałem. Pamiętaj, że każda bajka niesie za sobą coś ważnego. Porozmawiaj z kimś o tym, czego się dzisiaj nauczyłeś. Dzięki za dzisiaj i do usłyszenia!